Stój! Nie możesz wejść!
Dlaczego?
Wielmożny Lord Hagen zabronił wpuszczać tu ludzi bez karty mieszkańca.
Ale jak to? Ja nie mam takiej karty.
A więc nie wejdziesz.
A jest jakiś inny sposób na wejście do miasta?
Hmm. Może mógłbym ci dać pewne zadanie. Musisz zabić stado zębaczy znajdujących się niedaleko miasta.
Dobrze, przyjmę to zadanie.
A więc ruszaj, wojowniku.
No to zaczynajmy.
No, teraz wracam do strażnika. Już jestem.
Wykonałeś zadanie?
Tak, wszystkie zębacze zabite. A więc teraz puścisz mnie?
Wykonałeś zadanie, więc nie mam innego wyjścia. Wejdź.
Ej, ty!
Ja?
Tak, ty! Vatas chce się z tobą zobaczyć. Mówi, że to ważna sprawa. Idź do niego czym prędzej.
Dziękuję za wiadomość. Bywaj. Czego ode mnie chciałeś, Vatrasie?
Mam dla ciebie okropną wiadomość. Otóż doszły mnie słuchy, że jakieś stwory chcą napaść na Khorinis.
Kto? Kto to taki?
Nie mam pojęcia. Ty musisz się tego dowiedzieć.
Dobrze, a więc ruszam.
Poczekaj. Zdobyłem też informację, że gdzieś koło wieży Xardasa kręciły się jakieś stwory, które są zamieszane w zamach na miasto. Idź i skończ z nimi.
Dobrze, tak zrobię. Bywaj.